Taki case. Dzwonię do klienta. Jest to prawie cold call, czyli telefon na zimno. Ma mieszkanie na sprzedaż. Rozmawiamy, rozmowa idzie całkiem dobrze i pani mówi: ok, niech pan się tym zajmie, tylko mieszkanie jest teraz wynajęte. Ja mówię: wie pani, to chyba nie jest dobry pomysł, bo najemcy zazwyczaj mają inny interes od sprzedającego. Jest ciężko pokazać mieszkanie wtedy, kiedy ja mogę, kiedy może mój klient. Nie zawsze jest ład i nie zawsze jest porządek. Klientka odpowiada mi, że żaden problem, na pewno najemcy pokażą. Ja mówię: okej, okej, zobaczymy. On mówi: a proszę mi powiedzieć, dlaczego pani sprzedaje to mieszkanie? On mówi: a bo proszę pana, panie Piotrze, bo kurde, mam kłopot z tymi najemcami, nigdy mnie nie chcą wpuścić do tego mieszkania, kiedy ja chcę coś naprawić, wymienić blaty, coś, to nigdy nie mają czasu i w ogóle jest problem, mam dosyć ich w ogóle. Rozumiecie? Właściciel ma duży problem, żeby wejść do mieszkania, żeby coś naprawić, a pośrednik co, ma sobie sam poradzić? Jak? No i druga historia, gadamy troszeczkę o wynagrodzeniu i pani mówi: no dobra, ale to niech pan podzieli to wynagrodzenie, żeby część płacił kupiec, a część ja. Ja mówię: okej, możemy o tym pogadać, ale w dzisiejszych czasach to nie jest takie proste i nie takie oczywiste. Jest dużo mieszkań, mało kupujących. Pani mówi: ja to nie ma problemu, przecież to załatwimy. Ja mówię: okej. I nagle pani mówi: a wie pan, pośrednicy są tacy owacy i sracy, bo w ogóle wzięli to mieszkanie na wynajem i przez 5 miesięcy nie mogli znaleźć mi najemcy. Ja mówię: no dobra, ale co się stało, że nie mogli przez 5 miesięcy znaleźć pani najemcy? A i ona mi na to, wie pani, nie wiem, nie mam pojęcia, bo oni są tacy do dupy i w ogóle się nie znają na niczym. Ja mówię: okej, a jak wyglądała sprawa rozliczenia między panią a pośrednikiem? No mówię: no jak? No to najemca miał płacić za usługę pośrednika. Ja mówię: aha. No dobra, dzięki, nie zajmuję się tym. Wy też nie tak się nie zachowujcie, przemyślcie, kto zamawia, ten po prostu płaci.